Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o nieomawianym silniku Suzuki, mianowicie silnik dosyć duży, bo dwa cztery V V T z rodziny J dwadzieścia cztery B, czyli silnik o mocy od stu sześćdziesięciu sześciu poprzez sto sześćdziesiąt dziewięć aż do stu osiemdziesięciu, stu siedemdziesięciu ośmiu konnej wersji w takich autach jak Suzuki Grand Vitara drugiej generacji czy Suzuki Kizashi w najmocniejszej wersji. Silnik czterocylindrowy, szesnastozaworowy, wtrysk wielopunktowy, rozrząd na łańcuchu, niecałe pięć litrów oleju, w silniku pięć W trzydzieści, wymiana co piętnaście tysięcy lub co roku. Silnik współpracuje z instalacją gazową, aczkolwiek trzeba pamiętać o regularnej kontroli luzów zaworowych. <clears throat> Co do samego silnika, silnik, co do zalet tego silnika, na pewno dosyć dobra dynamika, elastyczność tego silnika, mała awaryjność, trwałość jednostki. Co do wad, to dosyć spore spalanie, yy, silnik lubiący wysokie obroty, a co za tym idzie także większy hałas przy tych obrotach. Silnik posiada oczywiście zmienne fazy rozrządu, tak jak wszystkie silniki omawiane z serii Suzuki V V T. Raczej pozbawiony jakichś typowych problemów. Co do spalania, w mieście to spalanie przekroczy dziesięć litrów. Na trasie może to być w okolicach siedmiu, ośmiu. Tutaj to wszystko zależy też od naszej jazdy tak naprawdę. Dodatkowo w takich autach jak Grand Vitara to spalanie może przekroczyć dwanaście litrów. Także tak to wygląda. Silnik raczej pozbawiony jakichś typowych usterek, aczkolwiek koszty serwisowania nie są małe, szczególnie jak ktoś zamontuje instalację gazową, się okaże, że trzeba będzie wymienić na przykład szklanki czy hydropopychacze, nie hydropopychacze, tylko same popychacze zaworowe, no to się może okazać, że te koszty regulacji zaworów będą bardzo duże. Także tak to wygląda. Podsumowując, dosyć dynamiczny, dynamiczna jednostka napędowa, tak jak w przypadku większości japońskich producentów, aczkolwiek to spalanie nie jest za małe, jak ktoś szuka Grand Vitary, no to ten silnik też można rozważyć ze względu właśnie na lepszą dynamikę niż w przypadku innych jednostek napędowych. Także to by było na tyle odnośnie silnika Suzuki dwa cztery V V T. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia następnego odcinka. Pozdrawiam.